Ktoś to filmuje? Nie. Co? Za mało wody? Nie, poważnie, to jest moja ulubiona sztuczka. A teraz powiem wam, co jest najgorsze dla was. Jak się nie postawi, to ja nie skończę. Jest! Dzień dobry moi drodzy, mam nadzieję, że się ze mną zabierzecie dzisiaj w podróż, bo dzisiaj jestem na pokazie w Centrum Handlowym M jeden w Krakowie i oglądajcie koniecznie do samego końca, zostawcie komentarz, hashtag magia Y, dajcie znać w komentarzu właśnie, czy oglądacie, polajkujcie ten film. Ja będę mega wdzięczny, wiecie dobrze, że to pomaga na YouTubie, bo ten film wtedy lepiej idzie i dociera do wszystkich moich subskrybentów. Lecimy i zobaczcie, co się działo, kto przyszedł, ile osób przyszło i co się działo na scenie. Także lecimy. Proszę bardzo, proszę wepchnąć. Siostra, tak? Córka. No nie, nie proszę mnie nie... Cześć! Cześć, jestem Y. Cześć, jak masz na imię? Dałbym ci mikrofon, ale boję się, że przejmiesz show, Emilka. To jest Emilka, Emilka, wszyscy, ogromne brawa dla Emilki, proszę cię. Emilka, w tych torbach są takie kawałki drewna. Pokaż wszystkim kawałek drewna. To jest kawałek drewna. Tam, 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 tam. Pani, y, mama na przykład teraz włączyła telefon, żeby to nagrać, bo może się nie uda, nie? Emilka, co to jest? Co to jest? Niestety. Emilka, dotknij palcem delikatnie, czy jest ostry? Krzyknij, że jest ostry, jeżeli jest ostry. Wszyscy słyszeli, jest ostry. To był krzyk Emilki. Bardzo dobrze, ba- na bardzo spokojną osobę mama cię wychowała, bardzo dobrze. Powiedz mi, gdybym włożył ten gwóźdź tutaj i potencjalnie uderzyłabyś ręką w ten sposób, z dosyć dużą siłą, co by się stało? Przebiłabyś sobie rękę. Nie wiem skąd wiesz.
Emilka została wybrana całkiem losowo. Emilka, wskaż jedną osobę. Którąkolwiek. Będziesz kilka razy wskazywać, więc spokojnie możesz wskazać. Chłopiec w pomarańczowej koszulce. Mój drogi, poczekaj, nie ruszaj się, nie tak szybko. Hold your horses, to mówią Amerykanie. Ehm, mój drogi, pokaż mi na palcach numer od jeden do sześciu, gdzie zaznaczam. To jest jeden, to jest dwa, to jest trzy, to jest cztery, to jest pięć, to jest sześć. Śmiało. cztery. jeden, dwa, trzy, cztery, tak? Złapię za rękę, będzie mi łatwiej. Raz. Eee, ktoś miał takie emocje? <laughs> Nie, dobra, okej. Wskaż drugą osobę, śmiało. Pięć, pięć, uwaga. Dalej, następna osoba. Chłopiec w czarnej koszulce. Jeden, dwa, trzy, cztery. Który? Trzy. Trójkę wybierz. Panie. Ktoś to zna? Czy jestem za stary? Dobra, nieważne. Jeden, dwa, trzy. Chcesz zmienić? Za szybko chcesz. Dzięki, dzięki. Dobra, trzy. Jedna osoba.
To niech będzie ta dziewczyna na wprost.
Jeden. Dziewczynka na wprost, jak jest ubrana?
No, na sz- w, szarą, w szarej bluzie.
Szara koszulka z Y. Bardzo ładna koszulka. Jeden, dwa, trzy. Dwójka, tak? O, myślicie, że to były emocje? To poczekajcie, aż Emilka będzie ostatnią zmiatać. Udało się. Ogromne brawa dla Emilki. Słuchajcie, wyciągnę. Patrzcie i zobaczcie, co tu się stało z moją ręką. Specjalnie dla was i dla kamery. Ogromne brawa dla Emilki. Emilka, wróć do swojej mamy. Mam dla was challenge, chcę zobaczyć, czy zasubskrybujecie kanał w osiem sekund, klikniecie dzwoneczek i dajcie łapkę w górę. Uwaga, zaczynamy. osiem, odliczaj ze mną. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jeżeli wam się udało, to skomentujcie hashtag jestem magiczny lub jestem magiczna.
Dla mnie magia jest y, potrzebna, bo gdyby nie to, to tak naprawdę wszystko by było tak proste. Y, Magia to jest coś, czego nie potrafimy wytłumaczyć. To właśnie robi taki efekt, że nie jesteśmy, nie wiemy wszystkiego.
Można um, uwierzyć, że jest to prawdziwa magia.
Miałem takie marzenie, że poprzez to, że ja będę robił rzeczy, które są niemożliwe, tak? Dla kogoś, kto to ogląda, jest niemożliwe wiedzieć, jak to się stało. To myślałem, że może to jest tak, że ktoś sobie to zobaczy i mówi, okej, może jeżeli ten gość potrafi czytać w myślach, albo jeżeli ten gość potrafi wyczarować kostkę lodu, wiesz, stojąc dwadzieścia minut na scenie w temperaturze, powiedzmy sobie szczerze, nie niskiej, to może kogoś to zainspiruje, że te jego takie problemy, że na przykład chciał wyjechać na wakacje, marzył, ale nie uzbierał pieniędzy, są, może go to zainspiruje do tego, żeby to zrobić, tak? Że nie ma rzeczy niemożliwych. Jak myślałem sobie o tym, jakie przyjąć imię, a jest taka legenda, że właśnie osoba, która przyjmie za imię literę Y, posiądzie magiczne umiejętności. I e, nawet jest według legendy Pitagoras przyjął za imię literę Y, bo symbolizuje to, że każdy człowiek może pójść w dwie strony, albo w dobrą, albo w złą. E, I ja pomyślałem sobie, że to jest bardzo fajny symbol tego, że mamy pokolenie Y, większość z was pewnie jest pokoleniem Y, i chodziło o to, żeby inspirować to pokolenie, ale też nie tylko. Moi drodzy, koniecznie kliknijcie tutaj w kartę informacyjną, żeby zobaczyć wydarzenia, gdzie jeszcze w Polsce można mnie spotkać w centrach handlowych M jeden, a jeszcze po całej Polsce, więc koniecznie kliknijcie i dołączcie do odpowiednich wydarzeń na Facebooku, a tam będzie też konkurs i można wygrać spotkanie prywatne ze mną. A szczegóły pojawiają się na kilka dni przed wydarzeniem na Facebooku w konkretnym wydarzeniu. Do zobaczenia!